Matteo, hej, w końcu cię znalazłam.
A gdzie miałbym być?
<laughs> Nie wiem, ale zamartwiałam się, bo nie wysłałeś mi ani słowa. A znalazłeś pierścionek?
Nie.
Serio? Dla mnie, dla mnie to był
Jak dla mnie to był bardzo wyraźny sygnał.
bardzo wyraźny sygnał czego? Nie rozumiem.
Tego, że ty i ja nie możemy być już razem.
Matteo, zaczekaj, czemu tak mówisz? Strasznie, strasznie mi przykro, że się zgubił, ale to wcale nie znaczy, że...
Znaczy więcej niż myślisz. Dla mnie to znak od losu, Luna.
<laughs> To nie jest żaden sygnał, Matteo, on się zgubił przypadkiem.
Właśnie, dokładnie.
Ja tego wcale nie chciałam.
Według mnie nic się nie dzieje bez powodu. To był znak. Dlatego powinnaś iść swoją drogą.
Ale ja chciałam ci powiedzieć coś bardzo ważnego.
Nie mów nic. Ja wiem, co chcesz powiedzieć. I nie chcę żadnych nieporozumień. Poważnie, Luna, jestem ci wdzięczny. Dziękuję za wszystko, co dla mnie zrobiłaś. Za to, że pomogłaś mi pójść naprzód. Znów uwierzyć w marzenia. Na serio. Nigdy tego nie zapomnę. Ale myślę, że przyszła ta chwila, moment, w którym o mnie zapominasz. Idziesz w swoją stronę i robisz to, co kochasz. Rozumiesz?
Jesteś pewien, że tego właśnie chcesz?
Tak. Tak będzie lepiej. Dla ciebie też. Ale jeśli chcesz, możemy się wciąż przyjaźnić.
Cudownie.